Cześć, obliczymy sobie teraz iloczyny pierwiastków. Tak jakbyśmy nie mieli kalkulatora pod ręką, więc będziemy się starali to robić na małych liczbach. No tutaj akurat jest łatwo, bo trzy razy dwanaście to jest trzydzieści sześć, więc nie będziemy kombinować. Pierwiastek z trzydziestu sześciu, z tabliczki mnożenia wiecie, że to będzie sześć. A teraz tu mamy pierwiastek z trzydziestu dwóch. Nie da się spierwiastkować ani trzydzieści dwa, ani osiem, tak żeby wyszła nam liczba całkowita, nie żeby wyszła w ogóle liczba wymierna. Więc zamienimy sobie to na iloczyn. Iloczyn pierwiastków to jest pierwiastek z iloczynu, tak? Wrzucamy to sobie pod jeden pierwiastek. trzydzieści dwa to może być osiem razy cztery. Ja zapiszę cztery razy osiem i jeszcze z drugiego pierwiastka mamy osiem. I teraz widzicie, mamy tutaj osiem razy osiem, czyli osiem do kwadratu. To to jak oba nam wyskoczą z pierwiastka, to będzie po spierwiastkowaniu osiem. I jeszcze czwórkę musimy też wyciągnąć spod pierwiastka, to będzie dwójka. I nadal zachowujemy oczywiście mnożenie między tymi liczbami. I tutaj wynikiem będzie szesnaście. Teraz możemy sobie to zrobić troszeczkę inaczej. Teraz zobaczcie, mamy tutaj pierwiastek i mamy dziesiątkę. I teraz widzimy, że czterdziestka to jest dziesięć razy cztery. Tak jakby czwórka też, um, to powoduje, że mamy tutaj dwie dziesiątki, które możemy spierwiastkować, tak? Bo to dziesięć razy dziesięć pod pierwiastkiem, no to jest pierwiastek ze stu albo pierwiastek z dziesięciu do kwadratu, czyli to znaczy, że to jest dziesięć i tu już mamy załatwioną tę część. No i jeszcze zostaje nam pierwiastek z czwórki, czyli razy dwa, czyli to będzie dwadzieścia. A teraz to jak sobie rozłożymy, no osiemnaście, no to może być dziewięć razy dwa, a pięćdziesiąt to będzie dwa razy dwadzieścia pięć. To wszystko pod jednym pierwiastkiem, prawda, bo mnożenie pierwiastków mamy, czyli możemy sobie to wrzucić pod jeden pierwiastek. I teraz pierwiastkujemy po kolei. Dziewiąteczka spierwiastkowana to jest trzy. Potem dwa razy dwa pod pierwiastkiem to jest dwa, prawda, bo to jest cztery, pierwiastek z czterech to dwa. I jeszcze mamy dwadzieścia pięć, czyli będzie pięć, to jest pierwiastek z dwudziestu pięciu. No i teraz możemy policzyć, to jest sześć razy pięć, czyli trzydzieści. Następne. No to patrzymy sobie. To może być jako siedem razy cztery, to jest dwadzieścia osiem i mnożymy przez siedem razy dziewięć, to jest sześćdziesiąt trzy. I teraz patrzcie, siódemka z siódemką to jest czterdzieści dziewięć po wymnożeniu, tak? Pierwiastek z, z siedem do kwadratu to jest siedem, czyli mamy siedem. Teraz pierwiastkujemy czwórkę, to będzie razy dwa i pierwiastkujemy dziewiątkę razy trzy, czyli mamy siedem razy sześć, czterdzieści dwa. Teraz idziemy dalej, następny przykład. czterdzieści pięć to jest pięć razy dziewięć i dwadzieścia to będzie pięć razy cztery.
Wrzucamy pod pierwiastek. Teraz dwie piątki, tak? dwa razy pięć razy pięć, czyli pięć do kwadratu, spierwiastkowane daje nam pięć. Dziewiątka teraz spierwiastkowana to jest trzy. Czwórka spierwiastkowana to jest dwa. Czyli wymnażamy to wszystko przez siebie. Wychodzi nam pięć razy sześć, czyli wychodzi nam znowu trzydzieści. A teraz następny przykład. Mamy tak. trzydzieści jest pod jednym pierwiastkiem. Teraz czterysta osiemdziesiąt sobie rozłóżmy, bo to po wymnożeniu byłaby ogromna liczba. Straszna robota, prawda? I teraz mogę sobie podzielić czterysta osiemdziesiąt przez trzydzieści. Jak to podzielę, to będę miała trzydzieści razy szesnaście, czyli czterysta osiemdziesiąt to jest trzydzieści razy szesnaście. I zobaczcie, tu mamy bardzo elegancko dwie trzydziestki, czyli trzydzieści do kwadratu. Po spierwiastkowaniu wychodzi trzydzieści. Pierwiastkujemy też szesnaście, to jest cztery, czyli mamy trzydzieści razy cztery, czyli sto dwadzieścia. I no i jeszcze ostatni przykładzik. osiemdziesiąt to będzie osiem razy dziesięć. sto osiemdziesiąt to będzie osiemnaście razy dziesięć, to już tak zapiszmy, ale jeszcze to osiemnaście razy dziesięć nie do końca nam się podoba, bo nie da się spierwiastkować ani osiemnastki, ani ósemki. Dziesiątkę możemy. To rozłóżmy sobie jeszcze tę osiemnastkę. Osiemnastka to dziewięć razy dwa. I mamy teraz wszystko przepisujemy. I zobaczcie, zróbmy tak, że wyciągniemy od razu sobie dziesiątki, czyli pierwiastkujemy dziesięć do kwadratu, czyli z tych dwóch dziesiątek mamy jedno. Teraz dziewiątkę spierwiastkujemy, to będzie trzy. I zostało nam pod pierwiastkiem jeszcze dwa razy osiem, czyli zapiszmy sobie dwa razy osiem, to jest szesnaście. No i jak widzicie, pierwiastek z szesnastu to jest cztery, czyli mamy tutaj trzydzieści razy cztery, czyli to jest równe sto dwadzieścia.